Tomasz Zdanowski, drugi trener MKS-u Myszków przy naszym mikrofonie. Trenerze, no zimny prysznic na inaugurację rundy wiosennej.
Jak najbardziej. Myślę, że nikt łącznie z nami tutaj w drużynie, trenerzy, nie spodziewaliśmy się, że ten mecz przegramy. Chyba nikt nie założył, że z góry będą 3 punkty, ale spodziewaliśmy się, że raczej jakieś punkty zdobędziemy. To jest sport niestety. Każdy widział, jak mecz wyglądał. Można powiedzieć, że cały czas byliśmy na połowie przeciwnika. Oni mieli swoje szanse, wykorzystali i to dzisiaj oni się cieszą z 3 punktów. Zresztą patrząc na wyniki nawet z dzisiejszego dnia, tak samo Rędziny wygrały, więc no ten dół <laughs> zaczął z wysokiego C, można powiedzieć. No, my teraz na kolejne ciężkie spotkanie jedziemy do Sosnowca i po tym meczu tak naprawdę już sami nie wiemy, czego się możemy spodziewać. Nie?
Żadnej zmiany dzisiaj nie dokonaliście z trenerem Majchrzakiem, to też takie zastanawiające.
No jak tutaj na pewno kibice śledzą, co się tak działo w przygotowaniach, to być może ławka wygląda dzisiaj dość imponująco i ostatnie treningi, ale tak naprawdę no większości tych chłopaków nie znamy na tyle, żeby wiedzieć, czego się po nich spodziewać, tym bardziej, że tak jak patrząc dzisiaj, nie mieliśmy praktycznie ofensywnej żadnej zmiany. I z tego się to wzięło, że zmiany nie było faktycznie żadnej. Liczyliśmy, że chłopcy są na tyle sami w sobie zdenerwowani, że wynik układał się jak układał, że doprowadzą do remisu i zwycięstwa w końcu. Co było blisko na koniec, poprzeczka, gdzieś tam strzał Dominika. No ale niestety, no, 3 punkty jadą do Kłobucka. My kartki, my jakieś kontuzje i następny mecz, jakieś nowe szanse i tutaj będą musiały być zmiany, tak? Więc zobaczymy, jak to się będzie dalej układało.
Wraca Dawid Szkudlarek na mecz z Zagłębiem drugim Sosnowiec, także troszeczkę większe będzie pole manewru. Prawdopodobnie też ten tydzień przygotowań sprawi, że poznacie lepiej nowych zawodników. No i szansa na rewanż, bo przecież z Sosnowcem przegraliśmy u siebie też dosyć niespodziewanie 1-3.
No ja nie chcę sobie przypominać tamtego meczu, bo po zwycięstwie okazałem w Kłobucku myśleliśmy, że młodzież Sosnowca będzie też gdzieś tam łatwym łupem kolejnym, a było bardzo ciężko. Przegraliśmy ten mecz zdecydowanie. Czas na to, żeby się teraz odwróciło. Mamy kolejny tydzień treningowy, tak jak powiedziałeś, będziemy poznawać chłopców, wraca Dawid.
gdzie też nam taką opcję ofensywną na pewno da. I już czekamy do następnego meczu i walczymy dalej. To dopiero początek, pierwszy mecz, aczkolwiek no, szkoda, szkoda, wielka szkoda.
Zapominamy więc o Zniczu. No i teraz misja Sosnowiec. Życzymy 3 punktów. Wszystkiego dobrego.
Ja również życzę wszystkim wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Adrian Pluta, Znicz Kłobuck. Trenerze, wygrywacie dzisiaj dość niespodziewanie w Myszkowie 2-1. Rozmawialiśmy po pierwszym meczu, który wyraźnie przegraliście z nami. Był trener w złych humorach. No wszystko to zmieniło się po pół roku.
Jak widać, piłka jest nieprzewidywalna i szybko ten czas rewanżu, może nie szybko, ale nadszedł. Tak, udało nam się wygrać. Przede wszystkim gratuluję chłopakom za wykonanie założeń. Chcieliśmy tak grać dzisiaj. Udało się strzelić bramkę pierwszą ze stałego fragmentu też liczoną. Drugą też po kontrze, znakomite zachowanie Bartka Chłoda. Wygrywamy, mamy 3 punkty, ale dopiero liga się zaczyna.
Na co zwracał trener szczególną uwagę, jeśli chodzi o drużynę MKS-u Myszków?
Przede wszystkim na indywidualności, na to, że grają sektorem środkowym, na to, że zwracają uwagę na dużo podań, na to, że chcą oddawać strzały z dystansu. Przede wszystkim to jest silna broń Myszkowa. Wydaje mi się, że chłopaki dzisiaj super zagrali, wykonali założenie, tak jak mówiłem, więc jest okej.
Unia Rędziny zwycięża dzisiaj ze Szczakowianką Jaworzno 2-0. Wy wygrywacie tutaj w Myszkowie, a więc te dwie drużyny z ziemi częstochowskiej no nie składają broni i do końca będziecie walczyć o utrzymanie.
No jak widać, wyniki tych drużyn, które zajmują ostatnie i przedostatnie miejsce, no niczym nie znaczą. Tak jak mówię, liga dopiero się zaczyna. Po pierwszych dwóch, trzech meczach będziemy patrzeć, co dalej. Oczywiście nie poddamy się, chcemy grać w każdym meczu o 3 punkty, na tym się skupiamy. I tak będę chłopakom wpajał tą filozofię naszej gry na obecną chwilę. Wiemy też, w jakim miejscu jesteśmy, wiemy, nad czym musimy pracować. Oczywiście dzisiaj chłopakom duże brawa, dużo też nam to da pewności siebie, więc zobaczymy, co dalej.
Gratuluję tego wyniku, no i życzę wszystkiego dobrego w kolejnych meczach.
Dziękuję, powodzenia.